Witam na kanale Wojownicy Wiary, mam na imię Cezary. Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. Dziś mam do przeczytania kolejną wiadomość przyniesioną przez aniołów Jezusa Chrystusa do proroka czasów końca ostatnich dni Benjamin Cousijnsen. Oryginalne wiadomości dostępne są na stronie internetowej pod adresem w w w kropka evangelical end time machine kropka com. Tytuł wiadomości: Ile jest jeden plus jeden? Równa się Antychryst ujawniony. Pełna wiadomość. Dzień dobry. Dnia pierwszego listopada dwa tysiące dwunastego posłaniec Anioł Boga przyniósł tą wiadomość do proroka Benjamin Cousijnsen. Witam Cię w potężnym imieniu Jeszua HaMashiach, Jezus Chrystus. Shalom, Benjamin Cousijnsen. Czy wiesz, ile jest jeden plus jeden? Przypuszczam, że dwa, powiedział Benjamin. Jestem posłańcem aniołem Boga i objawiam Tobie. W nocy ze środy na czwartek grzmot, posłaniec anioł Boga, zniszczył zbiornik naftowy poprzez Sandy w amerykańskim stanie New Jersey, w wyniku czego ponad jeden milion litrów oleju napędowego wypłynęło do morza. Moje imię to Uneo. Zaprawdę, zaprawdę, Ameryko, obiada. Teraz nie myśl, że Sandy była tym najgorszym. Odbudowują się, a Ameryka zostanie znów zaskoczona. Objawiam Tobie. Ameryki wkrótce już nie będzie, jak również pewnych innych krajów. Benjamin, zaledwie kilka dni po twym chrzcie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym nałożono na ciebie ręce i ktoś powiedział: Benjamin, tak mówi Pan, będziesz bohaterem. Więcej nie zostało objawione. Pomyślałeś, tak, zdecydowanie bohaterem, w skarpetkach. Cóż za objawienie. Jan Chrzciciel także nie nosił skarpetek, Benjamin, powiedział głos w tobie. Mówię tobie, ostatniej nocy, gdy spałeś, zobaczyłeś Obamę. Przemawiał ze swego domu i zawezwał duchy. I ujrzałeś ciemne duchy, z którymi on mówił. Poczułeś nawet smród siarki. Objawiam tobie. To wydarzyło się, zanim Bóg Izaaka, Jakuba i Abrahama posłał sztorm Sandy poprzez grzmota, posłańca anioła, który poszedł ze zniszczeniem.
Obama chciał, żeby zapamiętali jego imię, jak prowadził kampanię na rzecz kraju. Obama interweniował przed wyborami, przywołując te duchy. Benjamin, ale wszechmogący Bóg, także interweniował, ale odmiennie. Obama, niczym anioł światłości, w rzeczy samej czyni także z tego użytek dla wyborów. Obama wciąż próbował wygłosić zachętę trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwunastego, ale potrafił jedynie powiedzieć: musimy iść dalej, do przodu. To były jego słowa zachęty. Antychryst rozgrywa grę, a tysiące podążają za nim. Objawienie dziewiętnaście, wers dwudziesty. Lecz bestia została pochwycona, a z nią fałszywy prorok, który czynił na jej oczach różne znaki, uwodząc tych dotąd Benjamin. Antychryst ma zły plan, którego mi nie wolno i nie mogę tobie powiedzieć. Aczkolwiek mogę ci powiedzieć, że Bóg interweniował. Benjamin, jeden plus jeden równa się Antychryst ujawniony. Ta wiadomość, mówię tobie, tłumaczona jest na holenderski, angielski i niemiecki i hiszpański. Nie mówię tobie tego jako anioł Boga, ale jako głos wszechmocnego Boga. Także zezwolono mi tobie powiedzieć: kopiuj i przekazuj wszystkie wiadomości, ponieważ Obama będzie wszystko kontrolował i pozwoli temu upaść. Bóg Izaaka, Jakuba i Abrahama błogosławi cię. Przysłów dziewięć, wers dziesiąty i jedenasty oraz Przysłów osiem, wers trzydziesty trzeci. Te teksty słuchacze mogą przeczytać sami. To jest dla was, słuchających. Odchodzę teraz. Ruacha, Jeszu, Shalom.